Pamiętacie, kiedyś tutaj kręciłem Zapytaj beczkę pod tym obrazem, na samym początku. Kolejny dzień bez dostępu do sieci za mną. Nauka gotowania postępuje w stabilnym, dość szybkim tempie, bo już niedługo chyba skończę dwumiesięczny kurs. To, wszystko, co ugotowałem, było rozpisane na 2 miesiące. Mnie się to udało zrobić w trochę ponad tydzień, więc dobre tempo. Dzisiaj zrobiłem gazpacho, czyli taką hiszpańską wariację na temat zupy pomidorowej, gdzie pomidory są z ogórkiem i z papryką. Do tego jako zagrycha pieczony czosnek, bardzo dobry, naprawdę. I to jest strasznie łatwe do zrobienia. Wystarczy zawinąć czosnek w folię aluminiową, tam polać oliwą z oliwek, szczyptę soli dać i na pół godziny do pieca na około 200 stopni. I jest pyszny czosnek pieczony. Tydzień gotowania i od razu jak idę do sklepu z jedzeniem, to wszystko widzę w HD i wszystkie te tajemnicze składniki, na które w ogóle nie zwracałem uwagi wcześniej, nagle zaczęły nabierać sensu. Więc poszedłem do sklepu, który się nazywa Kuchnia Świata, bo tutaj mają takie różne fajne, egzotyczne składniki. Kupiłem olejek kokosowy, którego nie mamy, a olejek kokosowy to jest ciekawa rzecz w ogóle, bo można go używać i do jedzenia, i do dbania o cerę, więc może się przyda. Mam też ghee, czyli indyjskie masło beztłuszczowe, czy tam jakieś bardzo zdrowe, którego też trudno znaleźć w Polsce. Oraz mam tamari, czyli bezcukrowy rodzaj sosu sojowego. I do tego prażony dorsz na łóżeczku z ryżu brokułowego. Także tym się zasadniczo zajmuję teraz, choć oczywiście też pracuję i robię szereg różnych rzeczy, o których jeszcze nie chcę publicznie mówić, ponieważ mam swoje tajemnice przed wami. Też prawie każdą wolną chwilę poświęcam na czytanie. Jakoś mało gram w gry, mniej niż zakładałem i mniej niż myślałem, że będę grać w gry. Jakoś po prostu ten spokój braku internetu pozwala mi sięgać do książek, z czym miałem autentycznie problem ostatnimi czasy, że ciężko mi było się zabrać do czytania, a jak czytałem, to nie myślałem o tym, co czytam, tylko moje myśli biegały na wszystkie strony naprawdę. No a teraz jest dużo lepiej, więc naprawdę po paru dniach, jakichś 10, prawda, dniach bez internetu, czuję, że zaczęła mi powracać umiejętność koncentracji. I bardzo to sobie chwalę, bo to jest jeden z głównych celów, dla których całą tę akcję realizuję. <clears throat> Żeby odzyskać możliwość skupienia się na jednej rzeczy bez myślenia o wszystkich innych zakładkach w przeglądarce. Ja z tym mam problem w internecie. Jak gram w grę, myślę o tym, co się dzieje w przeglądarce, która jest otwarta pod spodem. W ogóle bardzo rzadko mi się zdarza po prostu słuchać muzyki jako ta czynność, którą wykonujesz w tym momencie, tylko raczej robię to jako tło do przeglądania <laughs> internetu, prawda? Więc, no i książki, tak jak mówię, za to jest w ogóle trudno się zabrać, ponieważ są za bardzo jednowątkowe jak na mózg wychowany na dostępie do internetu. Więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Zobaczymy, co jutro nam przyniesie w miesiącu bez internetu. Na razie.